Nietypowe godziny, czyli świt to już dzień pracy? Z tego odcinka dowiesz się, czym jest zadatek na godziny i usługi V I P, jakie są prawne i podatkowe aspekty zadatku. Bycie fryzjerem to trochę jak bycie czarodziejem, ale czarodzieje też potrzebują snu. I kiedy ktoś dzwoni z prośbą o usługę szósta trzydzieści rano albo w niedzielne popołudnie, czy no cóż, wiesz, że to wyjątkowe i też tak należy to traktować. Nazywam się Renata Świtała i tak od ponad dwudziestu lat siedzę w biznesie. Najpierw w magicznym świecie włosów prowadzę swoją pracownię fryzjerską. Przez dziesięć lat szkoliłam kolorystyczne talenty innych, objeżdżając Polskę wzdłuż i wszerz i wiesz co, wszędzie te same bolączki. Od dekady nurkuję w głąb siebie na warsztatach rozwoju osobistego, bo ogarnięta głowa to podstawa ogarniętego biznesu. Jeśli lubisz takie biznesowe rozkminy bez filtra, wiesz co robić. Daj suba, kliknij dzwonek, żeby Cię nic nie ominęło i zostaw łapkę w górę. To dla mnie znak, że zmierzam w dobrym kierunku. W takich sytuacjach zadatek staje się jeszcze ważniejszy. Dlaczego? Bo nietypowe godziny równa się zmiana całego rytmu dnia. Wcześniejsze wstawanie, inne planowanie wizyt, czasem zorganizowanie opieki dla dziecka, a przede wszystkim pełna gotowość o godzinie, kiedy normalnie człowiek jeszcze łapie równowagę po nocy. To nie jest zwykła wizyta, to V I P termin. A jak coś jest wyjątkowe, to musi być zabezpieczone. Tu zadatek pełni funkcję nie tylko rezerwacyjną, ale przede wszystkim wręcz rytualną, jak bilet na samolot o piątej rano. Serio, musisz być na lotnisku. Komunie, wesela, studniówki, te dni to maraton. Każda panna młoda, druhna czy gość komunijny chce wyglądać perfekcyjnie. Termin na te okazje są rezerwowane z ogromnym wyprzedzeniem. Zadatek daje nam pewność, że to miejsce naprawdę jest Wam potrzebne. Popołudnia, w tygodniu, w soboty to nasze najbardziej oblegane godziny, na które zawsze brakuje miejsca. Wprowadzenie zadatków na te terminy pozwala nam lepiej zarządzać grafikiem i minimalizować puste przebiegi. Dzięki temu, jeśli ktoś faktycznie nie może przyjść, a my mamy zadatek, to nadal jesteśmy w stanie utrzymać płynność finansową i zapewnić naszym pracownikom stabilność. A co za tym idzie, najlepsze usługi dla Was. Praca w święta, kiedy Wy odpoczywacie z rodziną, A my często stoimy na posterunku, by Was upiększyć na świąteczne okazje. To wymaga poświęcenia i zaangażowania. Zadatek jest formą doceniania naszej gotowości do pracy w dni wolne, a dla Was gwarancją, że nawet w Boże Narodzenie czy w Sylwestra będziecie mieć swoją wizytę. Koloryzacje, maratony, trzy godziny, cztery miseczki i przerwa na batonik. Wyobraź sobie taką wizytę. Klientka przychodzi na wieloetapową koloryzację, która trwa minimum trzy cztery godziny. Co się wtedy dzieje? Zamawiamy wcześniej produkty, często specjalistyczne, nie z hurtowni obok. Przygotowujemy miejsce pracy, konsultacje, plan działania. Rezerwujemy całe pół dnia bez możliwości przyjęcia kogokolwiek innego. Czasem odwołujemy własną przerwę kawową, nawet szybkie spotkanie z kurierem. I teraz wyobraź sobie, że ta osoba nie przychodzi albo dzwoni godzinę przed i mówi: wie pani co, jednak to nie dziś. I tu wchodzi on, zadatek. To on chroni Twój czas, Twoją energię, Twój profesjonalizm. To on mówi, ta wizyta była ważna i zorganizowana z pełnym zaangażowaniem. To się nie może rozmyć bez śladu. Ale jakie to prawdziwe! A co z podatkami? Przyjmując zadatek, nabijasz go na kasę fiskalną. Zapisany jako zadatek na poczet usługi. Jeśli usługa się odbywa, zadatek jest częścią przychodu i wchodzi do paragonu, faktury końcowej. Jeśli wizyta się nie odbywa i zadatek przepada, nadal jest to Twój przychód. Tak musisz od niego odprowadzić podatek, nawet jeśli klient nie przyszedł, a Ty nie uczesałaś nawet jednego włosa, bo dla skarbówki dostałaś pieniądze i już. Ale spokojnie, to można zautomatyzować i ująć w procedurach. Warto skontaktować się z księgową i ustalić, jak najlepiej rozliczyć ćwiczenie. Zamiana miejsc. Dla klienta wyobraź sobie, że jesteś cukiernikiem. Masz do wykonania tort na cztery poziomy. Musisz go przygotować dzień wcześniej. Klient odwołuje odbiór rano, bo dziecko dostało kataru. Co robisz z tym tematem? Dla fryzjera? Ile razy w miesiącu miałeś puste godziny, bo ktoś nie przyszedł? Oblicz to, przelicz to na złotówki, poczuj to, a potem zapisz jedno zdanie, które możesz powiedzieć przy umawianiu. Zarezerwuję dla Pani, Pana termin, a żeby go potwierdzić, pobieram zadatek X złoty, który jest rozliczany w dniu wizyty. Rozwiązanie? Spokój, jasność i procedura. Zadatek to nie tylko pieniądz, to komunikat. Cenię swój czas, cenię Twoją decyzję. Chcę, żebyśmy się nawzajem szanowali. Warto mieć przygotowany wzór wiadomości S M S o zadatku. W systemach rezerwacyjnych, a nawet fizycznie na tabliczce w salonie.
Również na Twojej stronie na mediach społecznościowych. Jeśli boisz się, że klienci się obrażą, spokojnie. Gdy robisz to z szacunkiem i spokojem, zyskujesz w ich oczach. Większość ludzi doskonale rozumie, że czas to pieniądz i że fryzjer to zawód, a nie hobby z litości. To nie jest o pieniądzach, to jest o szacunku. Zadatek nie jest wyrazem braku zaufania, jest wyrazem profesjonalizmu. Nie musisz się tłumaczyć, możesz to zakomunikować z życzliwością, ale stanowczo. Możesz dodać, to nasza standardowa procedura. To pozwala nam utrzymać jakość usługi. Dziękuję, że to rozumiesz. Jakie masz doświadczenie z zadatkiem? Czy masz swoje gotowe zdania, które mówisz bez stresu? A może właśnie dziś postanowisz przygotować je na kartce i położyć obok telefonu? Zostaw komentarz. Wspólnie uczymy się dbać o siebie. Ten vlog to nie monolog, to rozmowa. Zasubskrybuj kanał, kliknij dzwonek i jeśli czujesz, że to dla Ciebie, zapisz się na konsultację. Nie musisz ogarniać wszystkiego sam, sama. Ja też kiedyś zaczynałam od zera i chętnie pójdę kawałek tej drogi razem z Tobą. Jeśli ten odcinek może komuś pomóc, udostępnij go. Może właśnie dzięki Tobie ktoś ruszy z miejsca. A jeśli masz dziś dzień, w którym wszystko Cię przytłacza, to oddychaj, wypij ciepłą kawę, herbatę i wróć tu jutro.